Wszyscy znamy Jezusa jako nauczyciela, cudotwórcę i zbawiciela, ale co wiemy o Jego dzieciństwie? Ewangelie dają nam tylko małe okruchy informacji, a resztę dopowiadają apokryfy, pełne cudownych, a czasem wręcz szokujących historii. Dziś zabierzemy Was w fascynującą podróż przez dzieciństwo Jezusa, od prawdziwych wydarzeń po legendarne opowieści. Zastanówmy się razem, co kryje się za tymi historiami. Czy dzieciństwo Jezusa było pełne cudów? A może apokryfy to jedynie wytwór wyobraźni dawnych autorów? Zaczynajmy. Zaskakujące jest to, jak niewiele wiemy o dzieciństwie Jezusa z Ewangelii. Ewangelia Łukasza wspomina o jego narodzinach i jednym wydarzeniu, gdy jako dwunastolatek zaginął podczas podróży do Jerozolimy, by ostatecznie znaleźć się w świątyni. Większość życia Jezusa aż do jego publicznej działalności pozostaje w cieniu, a dziecię rosło i wzmacniało się, napełniając się mądrością, a łaska Boża była nad nim. Jak widać, Ewangelie są skąpe w szczegóły dotyczące codzienności Jezusa jako dziecka. Z tego powodu apokryfy wypełniły tę lukę, dodając historie pełne cudów i niezwykłych wydarzeń. Apokryfy, czyli teksty nienależące do kanonu Pisma Świętego, są pełne niesamowitych opowieści o dzieciństwie Jezusa. Choć Kościół katolicki nigdy ich nie uznał za prawdziwe, to wiele z nich przyciąga uwagę swoją fantastycznością. Najbardziej znana jest Ewangelia Dzieciństwa. Wyobraźcie sobie Jezusa, który nie tylko lepi z gliny ptaki, ale też ożywia je swoimi słowami. Albo Jezusa, który spotyka smoki w Egipcie i zmusza je do kłaniania się Mu. To historie, które rozpalają wyobraźnię, choć są trudne do pogodzenia z obrazem spokojnego dzieciństwa znanego z Ewangelii. A kiedy skończył Pan Jezus 7 lat, lepił z gliny różne figurki, a następnie kazał im chodzić. I ptaki uleciały z jego rąk, fruwając wysoko w niebo. Chociaż apokryfy te nie są uznawane przez Kościół, to fascynują swoim niezwykłym połączeniem faktów i mitów.
Czasem apokryfy przedstawiają Jezusa nie tylko jako cudotwórcę, ale wręcz czarodzieja, zdolnego do rzeczy, które w oczach współczesnych były magiczne. W Ewangelii Dzieciństwa czytamy o licznych cudach, których dokonywał Jezus, bawiąc się z rówieśnikami. Jezus zamienia chłopców w kozły po tym, jak ci próbowali się przed nim schować. Dopiero po prośbach kobiet przywraca im ludzką postać. Apokryfy nie tylko przedstawiają Jezusa jako wszechmocnego cudotwórcę, ale także ukazują jego specyficzne poczucie humoru. Jezus pomaga Józefowi w warsztacie, manipulując rzeczywistością tak, aby wydłużać lub skracać przedmioty tylko poprzez dotknięcie. W tych opowieściach widać, jak wielka była wyobraźnia twórców apokryfów, pokazując Jezusa jako dziecko zdolne do rzeczy, które wydają się niemalże bajkowe. Warto jednak zauważyć, że apokryfy nie miały na celu jedynie zabawy wyobraźnią. Często były pisane z myślą o obronie wiary przed sceptykami. Jednym z najczęstszych tematów, który podkreślano, było dziewictwo Maryi. Cytat z apokryfu. A kiedy Maryja pozwoliła się zbadać, położna na cały głos wykrzyknęła: Panie potężny, nigdy dotąd nie słyszano, by piersi były pełne mleka, a dziewictwo pozostało nienaruszone. Apokryfy miały zatem bronić prawd wiary, takich jak boskość Jezusa czy dziewictwo Maryi, a ich autorzy często korzystali z dramatycznych obrazów, aby wywrzeć wrażenie na czytelnikach. Jak widzimy, apokryfy przypisują Jezusowi liczne cuda już w dzieciństwie. Jednak Ewangelie koncentrują się na jego dorosłym życiu, gdy cuda miały głębokie znaczenie duchowe. Jakie cuda są prawdziwie istotne? Prawdziwym cudem, na który chrześcijanie spoglądają z największą nadzieją, jest śmierć i zmartwychwstanie Jezusa. To najważniejsze wydarzenia w jego życiu, które przyniosły zbawienie dla całego świata. Choć wiele z tego, co wiemy o dzieciństwie Jezusa, pochodzi z fantastycznych opowieści apokryficznych, to nie one są kluczowe dla zrozumienia Jego misji. Ewangelie pozostawiają wiele tajemnic, ale to, co istotne, jest jasne. Jezus przyszedł na świat, aby przynieść zbawienie. Cuda opisane w apokryfach mogą być fascynujące, ale największym cudem, który został zapisany w Ewangeliach, jest Jego zmartwychwstanie.
Co myślicie o tych historiach? Czy wierzycie? Subskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych fascynujących tematów.